Dzień dobry, dobry wieczór. W sumie dla mnie to dobry wieczór, ponieważ jest za 3 21, a jest sobota, ponad połowa lipca. Kumacie to w ogóle połowa lipca? Serio? To już koniec lata za chwilę. Ale ja dzisiaj nie o tym. Ja dzisiaj przychodzę do Was oczywiście jak zwykle z pewnym przemyśleniem. Jest to temat, który spędza mi sen z powiek, a przez ostatnie 2 tygodnie od mojego ostatniego podcastu i sytuacji, które tam opisywałam, bo to nie tyczy się tylko jednej. I wymowny tytuł przyszedł mi do głowy. Och, życie, dlaczego ty mnie tak rozczarowujesz? I tak się będzie ten podcast nazywał. I mam sporo przemyśleń na ten temat. Na temat rozczarowań życiowych, tego, że jest tak do dupy czasami. I mam w swoim życiu, na swoim koncie wypowiedzianych ogrom słów typu kurwa, dlaczego zawsze mi się to przytrafia? Zawsze tak jest. Tak, zawsze mi się to zdarza, zawsze trafiam na takich ludzi, zawsze się tak kończą dane sytuacje, zawsze jest to, zawsze jest tamto, zawsze, zawsze, zawsze. Po prostu to jest chyba wypełnione, to jest może inaczej. Te słowa wypełniają życie większości z nas. Ja mam takie wrażenie. Jak rozmawiam z koleżankami, ze znajomymi, to jest no kurwa, zawsze tak jest. Zawsze tak jest, zawsze tak jest, że coś robimy i potem jest w konsekwencji dzieje się coś. Ja ostatnio się zastanawiałam nad tym, a propos tego ostatniego podcastu, to on mnie też tak natchnął do tego, żeby się zacząć zastanawiać nad tym, no dobra, to dlaczego zawsze tak jest? Dlaczego zawsze mi się coś przytrafia? No, pierwsza odpowiedź, jaka przychodzi, no życie, nie? No ale no jak życie? No ale dodrążę dalej, tak? Jako studentka psychologii, jako osoba, która 2,5 roku ponad, no już prawie 3 lata próbuje być w samorozwoju, no rozkminiam. No to nie może być tak, że to życie, tylko to coś musi być. Pierwsza myśl, która mi przyszła, no bo jesteś zjebana, bo coś z tobą jest nie halo. Ale słuchajcie, no nad tym już pracowałam długo, więc nie, wiem, że to nie ja. <laughs> Tak jakby wiem, że to nie jest kwestia tego, że coś jest ze mną nie halo. Więc mówię, dobra, no to z tymi ludźmi. Ale potem mówię, no kurwa, no nie każdy jest zjebany.
To dlaczego ja trafiam na takich ludzi na przykład? Albo dlaczego większość rzeczy się kończy w dany sposób, w taki sam, no po prostu wypisz, wymaluj. Mogłabym sobie, wiecie, jak to jest jak ksero. Kładę kartkę i kurwa kserokopia, kserokopia, kserokopia. Mówię, no dobra, no to co jest? Co się dzieje takiego? I w zeszłym tygodniu rozmawiałam z Piotrem, z moim przyjacielem, właśnie na ten temat, że często słyszymy od ludzi, których znamy, od znajomych, że bo to zawsze u mnie się tak dzieje, bo tak to się kończy, bo ja trafiam na takich facetów, bo ja trafiam na takie kobiety, bo ja trafiam na takich znajomych, bo ja tak w pracy zawsze, znowu mnie wyjebali z roboty i znowu z tego samego powodu. I słuchajcie, no i podejmujemy dane próby, wiedząc już kurwa, jak to się skończy, no to co jest grane? Bo co, bo zawsze przyciągamy takich ludzi? No ja poszłam o krok tak w drugą stronę i zadałam sobie pytanie, no dobra, to skoro u mnie powielają się schematy jak kartki w ksero, to co takiego się dzieje i co takiego jest nie we mnie, nie w tych ludziach, tylko co takiego, na co ja przyzwalam, albo co takiego mam w sobie, że godzę się na pewne rzeczy. Albo że jestem na przykład ufna w tych samych kwestiach i ich nie sprawdzam. Albo że się zachowuję w dany sposób. No bo to wiecie, to jest tak, że jesteśmy trochę takimi instrumentami i jeżeli ktoś będzie wiedział, gdzie nas dotknąć i jak, bo znajdzie jakiś punkt, no to będzie wiadomo, że uruchomią się te same rzeczy za każdym razem. I zaczęłam się zastanawiać, co takiego jest we mnie i co ja takiego w sobie mam, jakie rzeczy, których nie widziałam do tej pory, nie dostrzegałam, czemu się warto przyjrzeć, że uruchamiają się pewne rzeczy, na które ja się zgadzam w swoim życiu i potem w konsekwencji są podobne zakończenia. I słuchajcie, no trafiłam do takiego miejsca, w którym jest totalny bałagan i chaos. I mimo prawie 3-letniej terapii odkryłam kolejne pole do pracy. Bo na tym polu jest naprawdę masa rzeczy, masa jakichś takich dołków, ran, masa jakichś starych schematów, stereotypów, jakichś przekonań, wartości, które Niby ja wiem, że na poziomie takim racjonalnym, że no, że nie, że tak nie powinno być, ale emocjonalnie totalnie one nie są zaopiekowane. I ja z tej pozycji, w której jestem w chwili obecnej, no wiem, że jeżeli ja się nie zajmę tymi rzeczami i nie zaopiekuję, tylko będę je tak próbowała przyklejać plasterkiem, zamalowywać farbą, tam no, tutaj jakoś tam się zaklei, trochę się ziemią przysypie, to że to nie będzie działać. Że to wiecie, to będą rzeczy na chwilę, że ta farba będzie odchodzić, że ten plaster będzie się odklejał, a tam dalej będzie taka rana, tam będzie dalej coś niezaopiekowanego. I kurczę, zrywanie tego wszystkiego, troszeczkę może rozdrapywanie tych strupków, które tam są, no nie, to nie jest przyjemna rzecz. No ale od kiedy samorozwój i dbanie o siebie jest przyjemne i było przyjemne? Nigdy nie było to przyjemne. To tak jakby dopiero później jest przyjemnie. Jak już się odkopiemy z tego syfu, jak już wyjdziemy z tej piwnicy i wiemy, co tam jest. Ale robienie porządku z tym i opiekowanie się tym <laughs> to jest cholernie trudna praca. I ja to często powtarzam, często możecie to przeczytać z mojej ręki, że to nie jest tak, że to hop i już. Tylko że to są rzeczy, które przerażają. To są rzeczy, które bolą. To nie są przyjemne rzeczy i sprawy. To nie jest cieplutki poranek latem i cudowny wschód słońca. To naprawdę potrafią być smutne rzeczy. Mnie to bardzo poruszyło, że ja dotknęłam tej prawdy, która we mnie jest, którą tak naprawdę kryłam przed sobą przez większość czasu, że nie, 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 przecież jest okej, to na pewno tak nie będzie. I moja ostatnia sytuacja, którą opisywałam w poprzednim podcaście, pokazała mi, że ej, stara, no dobra, ktoś zrobił tak, jak zrobił, ale co takiego jest po twojej stronie, że ty się na pewne rzeczy godzisz? Albo że łapiesz się na coś. Co ci to daje? Czego to dotyka? Gdzie ktoś potrafi zagrać na tym i że ty się po prostu łapiesz, bo czegoś pragniesz bardzo mocno. Ja nie wiem, słuchajcie, czy to się uda mi zmienić. Nie wiem, czy to uda się przekształcić, bo to nie jest nic do naprawiania, tylko to jest do przyjrzenia się, do zaopiekowania i do uważności. Do tego, żeby być uważnym na dane tematy. Ale jestem pełna, kurczę, nadziei, że tak się da. Jestem ciekawa, co wy w sobie macie, co kryjecie przed sobą i uważacie, że nie, że przecież jest okej. I jestem ciekawa, czy jesteście chętni do tego, żeby przyglądać się sobie.
Ja Wam życzę udanego weekendu. Bawcie się dobrze, korzystajcie z lata. Żartowałam, ono się jeszcze nie kończy, jeszcze trochę przed nami. I do usłyszenia. Ciao.